Cześć kochani, dziś w końcu zapraszam Was na haul lumpeksowy. Dawno na moim kanale nie było takiego filmu, chyba 3 miesiące temu ostatnio. Byłam od tamtego czasu parę razy w lumpeksach, ale wiele razy wychodziłam po prostu z niczym, bo tak jak Wam już kiedyś mówiłam w tych zasadach lumpeksowych, staram się kupować rzeczy, które naprawdę mi się przydadzą. Nie wchodzę do lumpeksa z myślą, że o, dzisiaj są rzeczy mega tanie, jest mega wyprzedaż, to po prostu nakupię sobie tyle. Pokażę Wam dwie rzeczy, które sobie kupiłam. Zacznę od sukienki. To jest sukienka z Primarka. Jest to sukienka taka biało-czarna w takie, nie wiem, czy to jest zebra, czy co to jest. Sukienka dosyć długa. Może to zauważycie, że ona nie jest to maxi, ale to jest taka trochę midi. Nie mam ani jednej takiej sukienki, która by zakrywała aż tak kolana, ale kiedy ją przymierzyłam, to stwierdziłam, że wyglądam w niej bardzo seksownie. Bardzo mi się <laughs> spodobało to, jak w niej wyglądam, ponieważ dosyć fajnie podkreśla moją figurę. Mimo że zakrywa praktycznie większą część nóg, to wygląda to naprawdę ładnie, elegancko. Bardzo dobrze by wyglądała z taką ramoneską czarną, ale mam jedną kurtkę skórzaną, tylko ona jest dłuższa i z tą kurtką źle to wygląda, dlatego będę polować jeszcze na taką ramoneskę. Może się kiedyś uda w lumpeksie, a jak nie, no to po prostu gdzieś tam w sklepie jakimś. Bardzo mi się ta sukienka podoba. Ona w ogóle miała ostatnie resztki metki, dlatego ją tutaj wyprułam i tej metki tutaj nie ma, ale pokażę Wam atmosphere, sorry, z atmosphere, a atmosphere należy do Primarka? Jak to jest? Primark, no tak. Kupiłam ją za 3 zł i 50 groszy, więc jestem bardzo zadowolona. Na pewno będę w niej chodzić latem, nie krępuję ruchów, mimo że jest dopasowana do ciała, to bardzo fajnie się w niej czuję, nigdzie mi nic nie upina. Bardzo mi się spodobała. Uważam, że to jest trafiony zakup i na pewno dużo lepszy niż gdybym kilka razy kupiła jakieś totalnie zwykłe, niepotrzebne rzeczy w lumpeksach pod wpływem presji, że muszę coś kupić. Dlatego warto jest kilka razy czegoś nie kupić, żeby potem kupić jedną fajną rzecz. Kupiłam jeszcze jedną rzecz, to był inny wypad. Szalik, niby zwykły szalik. Taki szalik pewnie można kupić za 20 zł w sklepie, a ja go w lumpeksie znalazłam za 2 zł. Szalik wyprałam, jest taki, to nie jest biel, to jest taki bardziej krem. Jestem z niego bardzo zadowolona, ponieważ bardzo fajnie wygląda, jak go gdzieś tam zestawię z jakąś kurtkę na przykład, którą mam na zimę, to mogę tutaj owinąć na wysokości szyi i to dodaje takiego uroku, fajnie to wygląda. Mogę zawsze tutaj pod kurtkę włożyć jeszcze te frędzle, jeżeli nie chcę, żeby było je widać. Też kupiłam go z myślą, że będę mogła się nim na przykład zasłonić ramiona. Na przykład jak byłam w Tajlandii na wakacjach, no to tam często gdzieś w świątyniach trzeba było zasłaniać ramiona i jakbym miała taką chustkę, no to ona jest dosyć Taka uniwersalna, jeden kolor i bardzo by się sprawdziła. Można też na plażę sobie wziąć. No tak jak widzicie, kupiłam tylko dwie rzeczy przez te ostatnie 3 miesiące. Coś czuję, że za niedługo będę musiała zrobić mocną selekcję w mojej szafie, ponieważ tych ubrań trochę ostatnio kupiłam, a ja jestem straszną minimalistką. Jeżeli coś przynoszę do mieszkania, jakieś ubrania, to wyznaję taką zasadę, że dobrze by było też coś z tego mieszkania wynieść. Czyli jak przynoszę do szafy nową bluzkę, to też przydałoby się jakąś starą bluzkę wyrzucić. Dlatego, że nie lubię po prostu gromadzić olbrzymiej ilości ubrań i no nie lubię się po prostu otaczać przedmiotami i mieć wszystkiego za dużo. Wolę mieć mniej niż więcej. Mniej znaczy więcej. <laughs> Wiecie, jak to jest. No, także tak się zastanawiam, czy jak będę robić porządki w mojej szafie, to czy chcielibyście być razem ze mną, żebym zrobiła taki film na żywo, porządki w szafie. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie. Kochani, jeżeli film Wam się podobał, proszę o łapki w górę. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!
Down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine.